A za chwilę będzie kanał. Chcę go zobaczyć, jak będzie wyglądać.
Tu? Tu kanału nie będzie, nie z tej strony.
A załóż się.
Nie.
Tak chciał nad morze, tak chciał nad morze, a teraz tak mu się spodobał ten kanał, o którym przed chwilą mówił, że kanału nie będzie, <laughs> że nie na tej trasie. Ja dobrze wiedziałam, bo ja bardzo chciałam ten kanał zobaczyć, dlatego byłam pewna, że to jest tu i że jedziemy dobrą trasę i co chwilę jeszcze nawigację sobie przybliżałam i sprawdzałam, kiedy będzie ten kanał. <laughs> O, patrz!
Oh Lord Jesus, no way.
Cevapi też.
No.
Ale fetę mają wybitną, przepyszną. Oliwki, feta i cevapi. Pychota. A jak fajnie kwitną takie spore krzaczki. Tutaj są te źródła. A zaraz tam dalej pokażę Wam magię. Chciałabym Wam pokazać trochę ciemnej strony Grecji. A za chwilę będzie kanał. Chcę go zobaczyć, jak będzie wyglądać.
Tu? Tu kanału nie będzie, nie z tej strony.
A załóż się.
Nie. Dobra, nie będę się...
Załóż się, kurczę. Wjeżdżamy na kanał, bardzo od brzegu. Uważaj, powolutku. Zobaczcie, jak to wygląda. Stamtąd to wygląda pięknie, bo tam jest wysoko. Tu my przyjeżdżamy w miarę płasko.
To tam pojedziemy. Tam pojedziemy.
Pojedziemy tam?
Mhm.
Uważaj tu.
No, bo tam jest ten punkt widzę.
Ogólnie ma 6343 metry długości. W najszerszym miejscu ma 24 metry szerokości, w najmniejszym 21 metrów szerokości.
Ale on jest teraz...
I czyni w pewnym sensie Peloponez wyspą, bo tak naprawdę ten kanał zupełnie oddzielił teraz Peloponez od lądu. Można powiedzieć, że gdyby nie mosty, no to są oddzieleni już od świata, od lądu.
Tam <clears throat> na tym jednym moście zrobili skoki na bungee.
O, to dlatego zjechałeś.
No, widziałem. Nie no.
<laughs> Żartuję. Marek na bungee by nie skoczył.
Ja bym się nie skoczył za żadne pieniądze. Po prostu Nie rozumiem ludzi, którzy skaczą, ale szanuję to, że płacą jeszcze za to.
Ale bardzo chciałam zobaczyć to miejsce i naprawdę robi wrażenie. Zobaczcie to. O, ale gorące. Trzymam kamerę mocno, jest naprawdę wysoko, naprawdę wysoko.
Trzymaj tu.
Tam jest ten stary most, piękny, robi wrażenie. Sztos, super. Mega mi się to podoba. Woda ogólnie tutaj jest piękna, turkusowa, ale w momencie, kiedy pada na nią słoneczko, teraz już akurat, no, jesteśmy chwilę za późno. I to słońce już tutaj nie pada. Albo dopiero będzie padać. No, rzuca cień, ale jest sztos. Wygląda to świetnie.
Czad, nie?
No.
Ile kilometrów zaoszczędzone.
Czyli jest tak, jeden jest most tam, drugi, my jesteśmy na trzecim, czwarty.
Jak te statki. Tam jest piąty i ten szósty, który my przejeżdżaliśmy.
No to my przejeżdżaliśmy przez taki niziutki, sami widzieliście, że tam nie robiło to żadnego wrażenia.
Ten taki... Ale tam był fajny lazur. I tam pojedziemy. Tam był fajny lazur.
Tak chciał nad morze, tak chciał nad morze, a teraz tak mu się spodobał ten kanał, o którym przed chwilą mówił, że kanału nie będzie, <laughs> że nie na tej trasie. Ja dobrze wiedziałam, bo ja bardzo chciałam ten kanał zobaczyć, dlatego byłam pewna, że to jest tu i że jedziemy dobrą trasę i co chwilę jeszcze nawigację sobie przybliżałam i sprawdzałam, kiedy będzie ten kanał. Ale jest czadowy.
Zobaczcie, płynie tam teraz statek. Cały czas czekam, aż on tu dopłynie. Marek może pójdzie drona puścić. I zobaczymy też, jak wygląda z punktu widzenia ptaka ten tunel. Się zbliża ten statek. To musi być też niesamowite, przepływać akurat w takim wysokim klifie z jednej i z drugiej strony. No i będzie teraz przepływał pod nami. No z tej strony niestety wam go nie pokażę. No tu akurat zasłania mi kolejny most. A powiem wam, że te samochody, które tu przejeżdżają, to tak szybko tędy przejeżdżają. Już tam zaraz za mostem jest przejście dla pieszych. Bardzo uważajcie, jeśli będziecie tutaj przechodzić, bo te samochody zasuwają. Zobaczcie, tutaj Marek lata dronem, a tam, gdzie tak kolorowo, ekipa się zebrała do skoku na bungee. Pan podszedł do Marka, mówił, że nie ma latać w tej chwili w korycie, nie ma tutaj latać, bo za chwilę ktoś będzie skakał. Tak nawet byśmy nie wiedzieli, a ja stoję teraz, zobaczcie, za taką szklaną szybą, na takim balkonie. Też fajny widok stąd jest, ale na most, a nie na kanał, bo wody stąd nie widzę. Ciekawe, kto tam będzie skakał i jak długo to potrwa, czy wyłączać kamerę, czy czekać.
Oh shit.
Ja
<laughs>
Oh!
O, patrz!
Oh, Lord Jesus, no way. Uh-uh. Look. Oh my God. Mm-mm.
Mamma, du missade, han hoppade.
No. Man hoppa. Aha, den.
Åh, son!
Vågar han?
Ale widzicie, jak szybko wyskoczył?
Wow! Po prostu wow! <laughs>
Kurde, nie zdążyłem nawet ten, ale...
Ja. Jag vill göra.
Mama!
Sån där har jag sett på TikTok.
Masz dobrze drona, Marek?
Mam.
No wiesz, tu jest raz, dwa, trzy i od razu leci. 1, 2, 3, fly.
Mamma mia.
Takie stare zdjęcie, ale wcale się nie spodziewaliśmy, że akurat ktoś będzie skakał, ale nam się poszczęściło. Ta sama osoba dwa razy. Super. Kurczę, gratulacje i szacun za odwagę. A ja oczywiście w myślach rozważam. Wiecie, jak to jest. Teraz czuję się odważna, a podejrzewam, że jakbym tam stanęła i miałabym skoczyć, to kolana byłyby jak z waty. Może kiedyś. Nie, mężu?
Co jest?
Ty razem ze mną na bungee, nie?
W życiu.
<laughs> Ale ze spadochronem tak.
Musieliby mi zapłacić. No tak, na spadochron to jest co innego. Tutaj mam linę doczepioną i mi się rozciąga. Ja mam wizję.
<laughs> O, ładne zdjęcie tutaj jest.
Inne trochę.
Jak słońce pada od góry. Pięknie. Przejście dla pieszych, o którym wspominałam, że tutaj tak szybko przejeżdżają na tym moście, że trzeba tu uważać. A żeby przejść dalej, trzeba przejść oczywiście przez mini bazarek.
Wszędzie zwęszą biznes, gdzie można się wystawić, gdzie jest dużo turystów. Właśnie, my ominęliśmy miasteczko, za miasteczkiem wjechaliśmy.
Więc, no właśnie.
Gdzieś tutaj na nawigacji stały kampery i wany. Na razie takiej miejscówki nie widzimy, ale jest ładnie, podoba mi się. Ja chcę do wody, chcę do wody.
O, zobacz, jak tu blisko. Dotarliśmy na kolejną miejscóweczkę. Powiem wam, nawet fajna jest. Troszkę tu bałagan, no ale zobaczcie, pokażę wam. Ania już się kąpie, pobiegła. Zobaczcie, jaka woda. A ta już się kąpie. Tam góry. Pięknie jest, naprawdę pięknie. Tu widać, jakiś pan sobie jechał i tam też są miejscówki po kamieniach. Myślę, że się... No ja bym nie zaryzykował, za ciężki samochód.
Chciałabym Wam pokazać trochę ciemnej strony Grecji, coś, o czym wspominałam. Zobaczcie, tu z tej strony jest przepiękne morze, kamyczki. Czysto, pięknie, cudowna woda, mój cień. <laughs> Tu zielone krzaczki. Tu mamy zaparkowanego wana. Nie mamy przy leżakach nic, nawet nie mamy ciuchów, bo mamy go tak blisko, że w każdej chwili możemy sobie skoczyć, nie wiem, po zimnego melona, po coś do picia z lodówki. A tutaj, popatrzcie, to jest ta właśnie ciemna strona Grecji. Niby cudowna, czysta plaża, a tu mnóstwo szkieł, przez które tak naprawdę w każdej chwili może wzniecić się kolejny pożar, jakieś puszki, butelki, kurczę, no jakby ciężko było to chwycić w ręce, wziąć do kosza, do domu, wyrzucić i żeby był porządek. Że jeśli gdzieś zatrzymujesz się vanem, to bierzesz worek i sprzątasz wokół swojego vana, sprzątasz te śmieci i to jest super, bardzo wielu vanlifersów w ten sposób robi. No ale patrząc na to, no bez przesady, no nie będę tego zbierać. No sorry, z całym szacunkiem, ale to jest przegięcie. Nie?
Żonka uszykowała obiadek, obiado kolację, tak?
To jak zwykle, słońce już prawie zachodzi. Ale powiem wam, że te oliwki, co kupiliśmy, to pyszne. Lubicie oliwki?
Ale powiedz te cewapi, te tutaj w Grecji.
Cewapi też.
No.
Ale fetę mają wybitną, przepyszną. Oliwki, feta i cewapi. Pychota.
Z takim widoczkiem.
Jemy kolacyjkę. Dzisiaj był bardzo ciężki dzień, bo byliśmy w tych Atenach. <laughs> No i wiecie, jak w Atenach, nie? Sami widzieliście. Dobra, ja idę odnieść kamerkę. Jemy.
Wiem, że jest ciemno i w tle słychać muzykę. Przyjechaliśmy na super miejscówkę, naprawdę fantastyczną. Jutro przyjedziemy tu ponownie, ja Wam opowiem co nieco o tym miejscu, bo jest niesamowite. Równo 23 zaczęło tutaj błyskać światło, zaczęła grać głośna muza, a teraz przyjeżdżają autobusy. No i okazało się, że jest tu impreza. Ja oczywiście chętnie poszłabym tam zobaczyć, potańczyć. Przecież jestem na wakacjach, więc w dzień bym odespała, no ale niestety nie jestem tutaj sama, więc zbieramy się z tej miejscówki i wrócimy tutaj w dzień. Dzień dobry, witamy ponownie. Dzisiaj mamy nowy dzień. Tutaj za nami jest miejsce, na którym wczoraj byliśmy, gdzie wczoraj była impreza. Niestety mój Marek wymyślał przeróżne argumenty, żeby tylko nie iść tam zobaczyć. Ale nieważne. Wróciliśmy w miejsce, o którym Wam wczoraj wspominałam, że jest niesamowicie ciekawe, ponieważ są tutaj źródła. Zobaczcie, są tutaj źródła krasowe, aczkolwiek nie do końca mi to wszystko tutaj pasuje, bo jeśli to są źródła krasowe, czyli woda wypływa z pomiędzy skał, z pomiędzy szczelin, jest niesamowicie czysta, to jest fakt, ale powinna być słodka. Miesza się z morzem, wpływa do morza, które jest słone, ale ta woda, gdziekolwiek ją próbuję, ona wszędzie jest cholernie słona. Zobaczcie, jaka jest czysta. Jak się przyjrzeć, to widać pływające rybki. No jest naprawdę niesamowicie czysta i niesamowicie zimna.
Siemanko.
Startujesz dronem?
Tak. Woda jest górska.
<laughs> No jeśli wypływa z jakichś szczelin skalnych, no to musi być zimna.
Aż kuje.
Ogólnie widok jest niesamowity, niesamowity. Jest tak przejrzysta, tak krystaliczna.
Puli. Takie fajne rafy są.
Ale wiecie, że to kamera nigdy nie odda tego, co widzą oczy. Ale pokażę Wam najciekawszą rzecz związaną tutaj z tymi wodami, ale muszę dużo, dużo obejść tam dookoła. Bądźcie cierpliwi. Wszędzie tu rosną takie drobne fioletowe kwiatki. A co ciekawe, poziom tych wód tutaj jest wyższy niż poziom wód w morzu, ale za moment Wam to pokażę. Jeśli nie chcecie przechodzić przez te bardzo zimne źródła, to możecie tutaj przejść takimi ścieżkami dookoła. No i są tu takie brzydkie ruiny.
Tuż za ruinami na plaży rosną te fioletowe kwiatki, które Wam wcześniej pokazywałam. Zobaczcie, tutaj już jest plaża. Zaraz za tymi kwiatkami. A jak fajnie kwitną takie spore krzaczki. Tutaj są te źródła. A zaraz tam dalej pokażę Wam magię.